Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kurczaka z warzywami w sosie azjatyckim marki Nasze Specjały. Data przydatności do 24 roku, więc całkiem sporo. Mamy tutaj porcję 400 gramów. Kaloryczność całości to 410 kilokalorii. Niestety nie ma napisane, kto to wyprodukował. Jest tylko wyprodukowane dla firmy Graal. A szkoda. Mogliby podać jednak. Mnie to na przykład interesuje. Już inne danie kiedyś pokazywałem z tej marki meksykańskiej. Było takie lekko rozwodnione. Zobaczymy, jak to tutaj będzie. Tu jak widać jest sporo ryżu, więc może nie będzie tak źle. Tak to się przedstawia w słoiku. Bardzo łatwo wyszło. Czyżby też było bardzo mocno rozwodnione? Tak to się mniej więcej prezentuje. No i wystarczy teraz to podgrzać. W moim przypadku na paliwie stałym typu Esbit. No, ze względu, że tu jest dużo tej wody, soku, sosu, to raczej nie będzie nam nic tu przywierać, więc raczej często mieszać nie trzeba będzie. Co my mamy tutaj w składzie? Woda, ryż gotowany 16%, mięso z kurczaka 12%, koncentrat pomidorowy, marchew, cebula, ananas, kawałki w syropie, cukier, sok z ananasa, regulator kwasowości, papryka czerwona, pędy bambusa, cukier, skrobia modyfikowana kukurydziana, grzyby mun, ocet spirytusowy, ekstrakty przypraw, sól, glukoza, przyprawy, przyprawy curry, naturalny ekstrakt papryki chili. No mogliby dodać już zwykłe chili. I tak jej tutaj jest bardzo malutko. No tego kurczaka niby 12% to trochę malutko. Raczej bym powiedział, że to nie danie kurczak z warzywami, tylko ryż z kurczakiem i warzywami. Taka nazwa lepiej by wychodziła, według mojej opinii. No nie ma konserwantów, skład jest całkiem fajny, więc jest w porządku. Jak dla mnie. Więc czekamy na efekty podgrzewania. Tak to się teraz prezentuje po podgrzaniu. Dzięki właśnie temu ryżowi w tym daniu mamy dosyć gęsty taki sos wyszedł. Nie taki rzadki jak w tym daniu po meksykańsku. Jakby oczywiście tam dodać też ryż, to też by się tak fajnie zagęściło. Więc pod względem gęstości jak najbardziej w porządku. Jakiś tam kawałek kurczaka jest. Bardzo mięciutki, nasączony tym całym sosem. No i ten sosik. Bardzo fajny, lekko pomidorowy smak. Taki troszeczkę według mnie zbyt słodki. O, jest taki większy kawałek ananasa. Bardzo fajnie on tutaj pasuje. Ja bym powiedział, że ten sos jest taki w tym daniu dodany z takich już gotowych sosów w słoiczkach, co już są. No plus te inne składniki. To mniej więcej tak podobnie smakuje. Mamy grzyby, bambusy, paprykę. Wszystkiego tak powiedzmy po trochu. No tych przypraw curry i chili ja tutaj za bardzo nie czuję. Ja wolę takie dania bardziej na ostro, więc sobie dodam chili.
A jak ktoś nie lubi ostrego, no to troszeczkę może pieprzu można tu dodać, żeby bardziej wyrazisty był smak i będzie ok. Chyba że ktoś lubi tak bardziej na słodko, chociaż to nie jest aż tak mocno słodkie, tylko tak lekko słodkawe. O, teraz się poprawiło. No tego ryżu też aż tak zbyt dużo nie ma. Najwięcej właśnie niby jest tego sosu, ale po doprawieniu sos jak najbardziej w porządku. No ja bym wolał w takim daniu mieć troszeczkę więcej tego kurczaka. Więcej kalorii też by było od razu. Bo jeśli chodzi o objętość dania, to jest w porządku, ale kaloryczność to troszeczkę mogłaby wzrosnąć do tych 500. Czyli niewiele w zasadzie tutaj brakuje do mojej ulubionej ilości kalorii. Ale pod względem smakowym w tej chwili, po moim doprawieniu, danie jak najbardziej w porządku. Także ogólnie całkiem fajny, przyjemny smak całego dania. O ile oczywiście ktoś lubi tego typu orientalne smaki. Ja jak najbardziej polecam takie danie. O ile ktoś sobie chce sam spróbować, jak ona smakuje. Gdzie oczywiście ja sobie je kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.